W imieniu córki naszego kochanego zmarłego dziękuję bardzo, że zgromadziliście się tutaj, aby towarzyszyć w jego ostatniej drodze do Pana Boga. Z pewnością byłby bardzo szczęśliwy, gdyby mógł nas wszystkich teraz zobaczyć. Eugeniusz był człowiekiem ogromnej dobroci i o wielkim sercu dla ludzi. Tyle jeszcze rzeczy mógł nam opowiedzieć, tyle pięknych historii ze swojego długiego życia ukazać w nowym świetle. Nikomu nigdy nie odmówił pomocy, nigdy nie zabrakło mu czasu dla drugiej osoby. Przez wiele lat starał się też być wzorem dla ukochanej córki. Mimo swojego wieku wiele osób zaskakiwał niemal młodzieńczym poczuciem humoru i niespotykaną u swoich rówieśników witalnością. Ciągle miał jeszcze wiele planów, marzeń, które z pewnością by zrealizował, gdyby nie choroba, która przyszła niespodziewanie. Eugeniusz nawet w bardzo trudnych dla niego sytuacjach zawsze do końca starał się zachować pogodę ducha. I takim go będziemy pamiętać. W tych smutnych chwilach ukojenie daje nam jedynie świadomość, że kiedyś spotkamy się ponownie. Dziękuję. Dziękuję wszystkim zebranym za przybycie i okazane rodzinie wsparcie duchowe. Proszę o pamięć i modlitwę za Eugeniusza.